Jak nie duch może chodzić po wodzie i ciało pod tą kontrolą jest pod tego ducha. Ale to, to innym razem, bo to jest dosyć mocne. Możecie tutaj mnie y, dzisiaj nazwać heretykiem, ale spokojnie będą jeszcze następne nauczania, o którym się dowiecie trochę więcej, bo wolą Bożą jest, aby, abyście zostali poszerzeni, abyście zostali podniesieni, abyście poznali bliżej Boga, Jezusa Chrystusa i abyście mogli rozróżnić, kim jest człowiek, kim jest Syn Człowieczy, kim jest Bóg i kim jest, kim, kim była Maria na ziemi, bo Maria była kobietą, była stworzeniem. Natomiast Jezus Chrystus jest stworzycielem. I dlatego u nas w kraju troszeczkę może za dużo, za dużo, za dużą cześć oddajemy, może nie wszyscy, ale oddaje się Matce Jezusa. Zobaczcie w Ewangelii Jana, w Ewangelii Jana cztery dwadzieścia jeden, cztery dwadzieścia jeden, kiedy cztery dwadzieścia jeden, oj, oj, tutaj chyba jakiś, jakiś błąd mam. dziewiętnaście dwadzieścia sześć, dziewiętnaście dwadzieścia sześć, Jana dziewiętnaście, Jana dziewiętnaście, może dwadzieścia sześć, to nie ten werset, dziewiętnaście dwadzieścia sześć, dziewiętnaście dwadzieścia sześć. A przy krzyżu Jezusa stały jego matka i siostra jego matki, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Gdy więc Jezus zobaczył matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, powiedział do swojej matki: kobieto, oto twój syn. Kobieto, oto twój syn. A potem powiedział do ucznia: oto twoja matka. I od tej godziny uczeń ten wziął do siebie. Weźcie te słowo przez Ducha Świętego, przez, przez Ducha Objawienia. Zobaczcie, jak tutaj jest to prosto. Jezus powiedział do swojej matki: no, muszę odejść, nie będzie mnie już, nie będziesz miała syna, gdyż tutaj jestem ukrzyżowany, właśnie odejdę, umrę. Oczywiście nie mówił tutaj teraz, że zmartwychwstanie, ale na pocieszenie weź mojego ucznia, przyjmij jako swojego syna i on będzie dla ciebie twoim synem. A dla tego ucznia, którego miłował, powiedział, żeby wziął matkę, czyli Marię, jako swoją matkę, żeby ją darzył szacunkiem, żeby dbał o nią, żeby się nią zaopiekował jako człowiekiem. Jeżeli Maria by była matką, Matką Bożą, taką w tym kontekście, jaką, jaka jest postrzegana tutaj w naszym kraju, to czy, czy ona by potrzebowała jakiejkolwiek opieki? No nie, oczywiście, że nie. Teraz tak, czy Eee, czy, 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 czy Pan Jezus miał braci? Bo jak mówiłem, że Józef nie obcował z Marią, dopóki nie poczęła. Przejdźmy do pierwszego listu Koryntian dziewięć pięć. Pierwszy list do Koryntian dziewięć pięć. Dzisiaj dużo dosyć słowa jest, ale taki początek. Tutaj dziewięć pięć. Apostoł, apostoł Paweł napisał list do Koryntian i jest napisane tutaj: czy nie mamy prawa zabierać ze sobą siostry, myślnik żony, jak inni apostołowie, bracia Pana i Kefas. Zobaczcie, bracia Pana i Kefas. Nie przyjaciele, nie kuzyni, bracia Pana. Czyżby Pan Jezus miał braci? No tak, gdyż Maria była dziewicą do czasu, kiedy poczęła. No poczęła, no musiało się tam coś stać, jak poczęła, drogi rodne się rozszerzyły, Pan Jezus się urodził i następnie już później współżyła z Józefem. No i Jezus, Pan Jezus miał braci. Mateusza dwanaście, czterdzieści sześć. Trochę poskaczemy sobie. Tutaj jest wiele tajemnic w Słowie Bożym, ale Bóg lubi, kiedy szukamy i On odkrywa te tajemnice przed nami, bo do nas należy, do, do nas, aby odkryć te tajemnice, do królów. Mateusza dwanaście, czterdzieści sześć. Weźcie to przez Ducha Świętego, to objawienie. dwanaście, czterdzieści sześć. Mateusza dwanaście, czterdzieści sześć. A gdy On jeszcze mówił do ludzi, chodziło o Pana Jezusa, a gdy On jeszcze mówił do ludzi, jego matka i bracia sta, stoją przed domem, stanęli przed domem, chcąc z nim rozmawiać. Kto stanął? Zaraz, co tu jest napisane? Jego matka i bracia stanęli przed domem, tak? Stanęli przed domem. Przejdźmy jeszcze do Mateusza trzynaście, pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt trzy może przeczytam. Kiedy Jezus dokończył tych przypowieści, odszedł stamtąd, a przyszedłszy w swoje rodzinne strony, czyli przyszedł do, do swojej rodzinnych stron, tam gdzie miał znajomych, gdzie go wszyscy znali, nauczał ludzi w ich synagodze. Nauczał ludzi w ich synagodze tak, że się bardzo zdumiewali i mówili, skąd on ma tą mądrość i moc? Skąd ma tą mądrość i moc? Wyganiał demony, uzdrawiał, głosił słowo w sposób, jaki do tej pory nikt inny nie głosił. I pytanie takie zadawali, czyż to nie jest syn cieśli? Czyż jego matce, jego matce nie jest na imię Maria? A jego bracia to Jakub, Józef, Szymon i Juda?
Czterech braci? Jakub, Józef, Szymon i Juda? A jego siostry, czyż wszystkie nie są wśród nas? Skąd więc on ma to wszystko? Zdziwienie, zdziwienie. Skoro siostry, to przynajmniej dwie. Czterech braci i co najmniej dwie siostry. Tak? No tak, no Maria współżyła z Jezusem, bo była, przepraszam, Maria współżyła z Józefem, ze swoim mężem, bo była kobietą. Była kobietą, normalną kobietą, była stworzeniem. Natomiast Jezus nigdy nie współżył z kobietą, co tutaj jest. Zresztą nic nie jest na ten temat w Biblii i przez Ducha Objawienia wiem, że nie zrobił tego nigdy. Słuchajcie, teraz tak, Ewangelia Jana siedem trzy. Jana siedem trzy. Ewangelia Jana siedem trzy. Przejdziemy do Jana siedem trzy. Ewangelia Jana, sprawdzajcie sobie to w waszych Bibliach, może, może ja mam jakąś inną. siedem trzy. Zobaczcie. Po, od pierwszego może, a potem Jezus chodził po Galilei, nie chciał bowiem przebywać w Judei, bo Żydzi szukali sposobności, aby go zabić. I zbliżało się święto, żydowskie święto namiotów. Wtedy jego bracia, wtedy kto? Jeszcze raz. Wtedy jego bracia powiedzieli do niego, nie kuzyni, nie znajomi, nie sąsiedzi, nie przyjaciele, nie nieprzyjaciele, tylko wtedy jego bracia powiedzieli do niego: odejdź stąd i idź do Judei, żeby twoi uczniowie widzieli dzieła, których dokonujesz. Jego bracia mówili, żeby poszedł do uczniów, żeby widzieli, jakich dzieł dokonujesz. Nikt bowiem nie czyni nic w ukryciu, jeśli chce być znany. Dlatego ty, jeśli takie rzeczy czynisz, objaw się światu. Bo nawet jego bracia, bo nawet kto? Jego kto? Bracia. Jego bracia nie wierzyli w niego, nie wierzyli w Pana Jezusa. Nie wierzyli w Pana Jezusa. Mateusza trzynaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć to już czytałem. Tak, trzynaście, pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Dlatego też jeszcze raz, moi kochani, Pan Jezus był, był człowiekiem, ale że był Chrystusem, był Bogiem, bo był Zbawicielem, był Emanuelem. Świadczyli o, o, nich, o nim jego uczniowie, świadczył o nich Jan, apostoł, świadczyli później jego brat, jeszcze tam Jan był też był później jego uczniem i świadczył o nim. Umiłowani uczniowie wiedzieli, dowiedzieli się i świadczą, że Pan Jezus Chrystus to Bóg objawiony w ciele. Bóg, który nosił w sobie, który, którego nosił Jezus w sobie, Ducha Bożego. I On, Pan Jezus, był światłem oświecającym każdego człowieka przychodzącego na świat. Dlaczego? Bo Pan Jezus jest Stworzycielem. Pan Jezus jest Stworzycielem nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych, niewidzialnych i On był od początku, przed wszystkimi wiekami, więc Pan Jezus nie miał Matki Bożej nad sobą. Pan Jezus nie był też Matką Bożą i Maria nie była Matką Boga. Maria była matką Pana Jezusa Chrystusa, czyli była matką człowieka, bo urodziła człowieka, w którym był duch. W innej rzeczywistości poruszają się duchy i, i w innej rzeczywistości poruszają się nasze ciała. Nasze ciała się poruszają w odzwierciedleniu od tego, co jest w rzeczywistości duchowej, bo jeżeli ten, kto się łączy z Panem, jest nim jedno, jedno w duchu, w duchu. My jesteśmy wszczepieni w Jezusa Chrystusa, w, w Ducha Chrystusa, zanurzeni w Ducha, zanurzeni w Jezusa. Wiecie co, jeszcze na ten temat teraz nie będę mówił, ale chcę powiedzieć o tym na razie dzisiaj, że jeżeli, jeżeli y, czcicie Matk, Marię, Matkę Jezusa, y, ja się zgadzam z tym, że ona jest błogosławiona, że y, tak nawet powiedział jeden z wyższych aniołów y, w sferze duchowej, y, w pozycjach, którzy są w Królestwie Niebieskim, blisko Boga, ten anioł Gabriel jest, więc skoro jej powiedział, że będzie błogosławiona, to ona była błogosławiona i jest błogosławiona, bo wszystkie narody będą ją sławić, bo wypełniła wolę Ojca. Tak jak Dawid, król Dawid też wypełnił wolę Ojca i wielu mężych, mężów Bożych wypełnili wolę Ojca tu na ziemi i do dzisiaj wypełniają, bo Biblia, Biblia się nie kończy tutaj, nie kończy, ale ten, kto wypełnia wolę Boga, który jest w Chrystusie, który został zrodzony z Boga, no już dawno temu, gdyż zostaliśmy wskrzeszeni wraz z Chrystusem, kiedy On zmartwychwstał, zrodził nas na nowo, To jesteśmy żyjącym epizodem. Nawet Biblia sama mówi, że my jesteśmy żyjącym epizodem. Jeżeli my zaczynamy służyć Bogu w, w Jego woli, w takiej, do której nas powołał, do której nas wybrał, to jesteśmy żyjącym epizodem i piszemy dalsze dzieje apostolskie. Piszemy historię o, o tym, jak synowie Boży zeszli na ziemię, aby głosić Królestwo Niebieskie i aby to, co śmiertelne tutaj, to, co śmiertelne tutaj zostało zasiane i aby później zamieniło się w nieśmiertelne już w innej rzeczywistości, w innym świecie. Także mm, weźcie sobie te słowa, y, przemyślcie, przemódlcie z Duchem Świętym, czytajcie te wersety. Niech te słowo, które dzisiaj zostało głoszone, też wejdzie w was. Y, może tak, może inaczej. Wyrzućcie z siebie nawet pewne doktryny, które mieliście, bo inaczej te, które dzisiaj ja mówiłem, nie wejdą w wasze serca i nie przemienią was na obraz Jezusa Chrystusa. Pamiętajcie, że ci, którzy się narodzili z, z Jezusa Chrystusa, z Boga, mamy umysł Chrystusa. Więc myśląc o tym, co niebieskie, co niebiańskie, przemieniamy się każdego dnia. Duch Święty nas przemienia, ale chcę wam powiedzieć, że to taki nadszedł czas, że poznanie bardzo wzrosło i ja chcę się dzielić z tym, z tym, co mi zostało dane, do tych wszystkich, którzy pragną poznać Boga jeszcze bliżej, którzy chcą złamać stare doktryny, które chcą te stare poznanie, czyli stare wino wylać z siebie całkowicie i stać się czystym naczyniem, aby można było wlać nowe wino, nowe poznanie, gdyż Bóg jest nieskończony, Bóg jest pełen tajemnic, jest napisane, głębia przyzywa głębię. Nie bądźmy literalni, nie bądźmy, nie bądźmy religijni, ale otwórzmy się na łaskę Boga, na łaskę Pana Jezusa Chrystusa, na Ducha Mądrości, na Ducha Objawienia, na Ducha Świętego, który dzisiaj do was mówił przez, przez, przez moje usta, bo w nocy dzisiaj się obudziłem i takie objawienie przyszło do mnie i Duch mnie Święty naciskał, żebym, żebym nagrał takie nauczanie, żebym się z tym podzielił, żebym tego nie trzymał, bo też to jest dla mnie, że kiedy ja to mówię i kiedy wy będziecie dochodzić do tego i to słowo stanie się wami, to mm, będziecie mogli dalej to przekazać. Ja i też będziecie mogli przyjąć coś nowego. Przemódlcie to, przemyślcie, rozmyślajcie, bracia i siostry i ci, którzy może jeszcze mm, dopiero zaczynają poznawać Boga i może to jest ten moment, kiedy, kiedy wy uwierzycie, jeżeli uwierzycie, że Pan Jezus jest Chrystusem i, i was zbawił, i że zbawił świat i wyznacie Go ustami, to dzisiaj właśnie się dowiecie, że byliście już wybrani przez Boga przed założeniem świata. Ja błogosławię wszystkich, którzy, którzy dzisiaj usłyszeli to słowo, którzy je przyjmują. Niech to słowo wzrasta was, niech Bóg was podniesie, niech Bóg wam dzisiaj błogosławi, niech przyniesie was w jeszcze głębszy wymiar duchowy, jeszcze was, wasz umysł niech będzie bardziej przemieniony na podobieństwo Jezusa Chrystusa, żebyście, wasza dusza, żeby była przemieniona, bo my mamy umysł Chrystusa. Wszystkiego dobrego.